Cześć, witam w kolejnym unboxingu na moim kanale. Tak jak zapowiadałem, tak też jest. Unboxing y, Resident Evil cztery Ultimate H D Edition prosto z Biedronki. Gra kupiona dziś. Szybki unboxing, żeby nie przedłużać, ponieważ ja też trochę nie mam czasu. Szybki unboxing, żeby wam po prostu zaprezentować, jak to wygląda. Jest to premiera, słuchajcie, premierowo w Biedronce puszczona ta gra. Resident Evil cztery w jednym pakiecie w wysokiej rozdzielczości, po raz pierwszy na P C i tak dalej, i tak dalej. Przeczytajcie sobie. Tutaj mamy wymagania sprzętowe. No. Także y, gra kosztowała czterdzieści złotych bez jednego grosza. Otwórzmy ją sobie teraz. Że fajnie, że puszczona została premiera e, pudełkowej wersji tej gry w Biedronce. Ok, sprawdzę, czy tutaj nie ma żadnego kodu na wierzchu. No jest. Ech, dobra, jak to teraz powiedzmy zasłonić? O, zrobię tak. Ok, więc tak, yy, w środku oczywiście nie ma żadnej instrukcji. Jest tak, pierwsza płyta z grą. Gra waży piętnaście giga. Także wiecie. Teraz tak, muszę tak jakoś to pokazać. Wyłaź. Ok, yy, i tu mamy drugą płytę z grą Resident Evil cztery Ultimate Edition H D. Yy, I tutaj mamy yy, krótką instrukcję. Także tak się to prezentuje. Szybki unboxing. Yy, warto czy nie warto? Myślę, że warto dla kolekcjonerów i nie tylko. Wersja pudełkowa tej gry jest praktycznie niedostępna. A tutaj proszę bardzo, Biedronka zaserwowała nam yy, taki prezent. Także to był szybki unboxing. Dzięki za obejrzenie. I w tym tygodniu pojawi się unboxing większej paczki, pewnie pod koniec pojawi się Xperia Play. I to tyle, także jeszcze raz y, trzymajcie kciuki za mnie. Y, I tyle, życzcie powodzenia na maturze. I to wszystko. Cóż więcej rzec. Resident Evil czterdzieści złotych, dokładnie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. A, jeszcze powiem, jakie tam były gry w tym, w tym całym, w cudzysłów, giermaszu. Yy, gry za dwadzieścia złotych i za czterdzieści. Za dwadzieścia można było wyrwać parę gier z serii Lego, yy, Far Cry'a pierwszego, za czterdzieści Metro Last Light, Resident Evil cztery i różne pakiety z Lego.
Zresztą wejdźcie na stronę Biedronki, w opisie dokładnie macie link i tam macie wszystkie gierki podane. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie unboxingu, do zobaczenia w, w, w tym tygodniu w dwóch filmach. Zobaczymy, co z komputerem, dowiem się co i jak, także dam wam znać. No i jeszcze raz życzę powodzenia na maturze. Poniedziałek, wtorek, środa, trzymajcie kciuki. I to tyle, bez przedłużania. Dzięki, do zobaczenia i do następnego. Cześć.